Peeling wodorowy ma działanie oczyszczające, nawilżające oraz spowalniające procesy starzenia się skóry. Oczyszczanie wodorowe polega na wprowadzeniu w głąb skóry cząsteczki wodoru przy użyciu wody pod ciśnieniem. Wodór jest najlepszym naturalnym antyoksydantem, który działa przeciwstarzeniowo. Zabieg peelingu wodorowego wzbogacony jest o proces elektroporacji. Działa na zasadzie impulsu elektrycznego, który tymczasowo otwiera błony komórkowe, a to powoduje głębsze przenikanie substancji aktywnych do wnętrza komórki. Zabieg rozpoczynam od demakijażu, a następnie wykonam peeling enzymatyczny. Peeling wodorowy składa się z 5 etapów. Pierwszym z nich jest oczyszczanie wodorowe, które usuwa zrogowaciałe komórki naskórka oraz neutralizuje wolne rodniki. Drugim etapem jest rozgrzanie, pobudzenie i przekrwienie tkanek, a tym samym lepsze odżywienie i dotlenienie komórek.
Trzecim etapem jest chłodzenie naczyń krwionośnych oraz łagodzenie skóry. W tym etapie również dotleniamy i nawilżamy skórę. Wykonam czwarty etap zabiegu, pobudzenie mięśni leniwych i słabo pracujących. Ostatnim etapem jest lifting, działanie botoksopodobne i napinanie skóry. Skóra po zabiegu peelingu wodorowego jest oczyszczona, nawilżona oraz dotleniona. Zostają spłycone również powierzchowne zmarszczki.